Tak. A to nie jest wcale wasza wina. W ogóle bycie w reżimie dietetycznym wydaje się być trudne.
Wydaje mi się, że wiesz co, że często to robi dużo większą krzywdę niż pożytek. Dlaczego tak mi się wydaje? Bo wpadamy w jakiś reżim i zaczynamy pilnować tej diety. Przez pierwsze 2-3 tygodnie wszystko jest fajnie, super, bo jedziemy zgodnie z przepisami, pilnujemy pór posiłków, ilości, wszystkiego, więc zaczyna iść, a potem wszystko się sypie.
Ilości.
Zapominamy o tej diecie i po raz kolejny jesteśmy osobami, które przegrały same ze sobą, którym nic nie wychodzi, które nie potrafią czegoś i tak dalej, i tak dalej, bo to zazwyczaj jest ten sam wzorzec.
Tak. A to nie jest wcale wasza wina, to jest wina tak naprawdę idei diety, powiedziałbym.
Zbudowania sobie presji jakiejś. Ale chodzi o to, żeby dać tym naszym organom chwilę wytchnienia. Czyli jeżeli jemy 5 razy dziennie przez cały dzień, non-stop męczymy naszą trzustkę, non-stop męczymy nasz żołądek. I owszem, będzie efekt na początku taki, że zaczniemy chudnąć, natomiast koniec końców w długiej rozgrywce czasowej zajedziemy te organy i zaczną być problemy.
Zatrzyma się to. To tempo spadkowe się zatrzyma.
No.
Spowolni.
Więc to jest prosta, prosta metoda, jak zacząć zmieniać sobie coś żywieniowo.